Rozpoczynamy to spotkanie dzisiaj. Artykuł 15, 16, 17 i 18, który jest zatytułowany Sposób przynależności do stowarzyszenia. Natomiast w Dyrektorium Narodowym jest to rozdział 4. Poprzednio mówiliśmy o formacji, o potrzebie właśnie kształtowania się, upodobniania się na wzór Maryi, stawania się jak ona, czyli wolnymi od grzechu. Im bardziej jesteśmy wolni od grzechu, tym bardziej jesteśmy Niepokalanej i jak ona. I wpatrujemy się w Maryję po to, aby właśnie upodabniać się coraz bardziej do niej i mieć też tą siłę, jaką ona ma do pokonywania wszelkich podstępów złego. Dzisiaj poruszymy temat sposobu przynależności do stowarzyszenia. Przede wszystkim statuty określają, kto może być. Kto może być członkiem Rycerstwa Niepokalanej. Mówi wprost osoby ochrzczone w Kościele katolickim. Jeszcze z innych przepisów, z przepisów prawa kanonicznego, że może to być osoba już można powiedzieć świadoma tego, czym jest rycerstwo, czy w ogóle świadoma różnych podejmowanych decyzji, czyli przyjmuje się, że jest to osoba, która jest po pierwszej Komunii Świętej, bo jeśli przystąpiła do pierwszej Komunii Świętej, to znaczy, że to najistotniejszą świadomość przeżywania swojej wiary już ma, prawda? Bo wie, że po co przystępuje do pierwszej Komunii Świętej, czym jest ta Komunia Święta, kim jest właściwie to, co przyjmuje pod postacią chleba czy wina. Przyjęte jest w ten sposób, że do rycerstwa mogą być zapisane osoby po pierwszej Komunii Świętej, no i w Kościele katolickim ochrzczone. Statuty też podają za świętym Maksymilianem w artykule 15 warunki przynależności do rycerstwa. Zasadniczo, tak jak święty Maksymilian, podzielił te warunki co do istoty, czyli jeden jest istotny i dwa nieistotne. Co to znaczy? Istotny znaczy taki, że bez tego po prostu nie będzie się w stowarzyszeniu i w rycerstwie Niepokalanej, a nieistotne to znaczy, że będzie się, ale nie skorzysta się w pełni z tego, co rycerstwo daje. I statuty wymieniają tak, że istotnym warunkiem przynależności do rycerstwa jest całkowite zawierzenie swojej osoby niepokalanej. To jest ten zapis. Co to znaczy całkowite zawierzenie swojej osoby niepokalanej? Czyli duszy i ciała, zdolności ludzkich i dóbr duchowych. Statuty tak to rozwijają tą myśl, co to znaczy zawierzenie niepokalanej.
I teraz, aby zapisać się do rycerstwa, statuty określają, że jest wymagane odpowiednie przygotowanie. Tu chodzi o to, żeby być w miarę świadomym przystąpienia do rycerstwa Niepokalanej. Wymieniają takie trzy aspekty tego wpisania się do rycerstwa. Odpowiednie przygotowanie, czyli świadomość, czym jest rycerstwo, wypowiedzenie aktu zawierzenia. Akt zawierzenia zazwyczaj jest to akt, który mamy to szczęście, że ułożył sam święty Maksymilian Kolbe. Także najczęściej to jest ten akt zawierzenia wykorzystywany, ale niekoniecznie. Maksymilian mówił nawet, że może to być po prostu wyrażenie swojej woli. Na przykład mówił, że może by wystarczyć coś takiego powiedzieć: chcę być twój mamusiu. Nie? Natomiast akt zawierzenia, który ułożył Maksymilian, bardzo dobrze ukazuje tą istotę rycerstwa i czym jest ten sposób oddania, realizowania tego oddania, także jak go odnawiamy sobie, na przykład my to w Niepokalanowie codziennie go odmawiamy przy rannych modlitwach, przypominamy sobie o tym, czym jest rycerstwo i jak mamy działać, będąc w rękach Niepokalanej. No i w końcu jest przyjęcie cudownego medalika, czyli te trzy sprawy w jakiś sposób statuty określają, że są wymagane. Natomiast święty Maksymilian podkreślał, że tylko akt oddania się jest istotny. Przyjęcie medalika jest, można powiedzieć, jak to się określa, fakultatywne, czyli jest bardzo mocno zalecane ze względu na jego wartość. O medaliku myślę, że też będziemy jeszcze więcej mówić. Nie jest on istotny. Możemy go nosić, a możemy nosić też inne. Czasami ktoś pyta, czy jak ma szkaplerz, to jeszcze musi nosić medalik. Oczywiście nie. Może jedno i drugie, ale nie jest to konieczne, jeśli przez szkaplerz już też należy do Matki Bożej, czy inne oznaki przynależności do rycerstwa. Medalik najogólniej w naszym temacie służy jako znak oddania się Matce Bożej. Czyli jak noszę medalik, no to zawsze mi przypomina i jest znakiem, że do Matki Bożej należę, także bardzo pomocne. W dalszym ciągu statuty podają, że zostają wpisane do Księgi Rycerskiej. Tutaj jest mowa o rejestrze stowarzyszenia w prawnie erygowanym Centrum Lokalnym lub Centrum Narodowym. Chodzi o Księgę Wpisów Rycerstwa Niepokalanej. Taka księga między innymi znajduje się w Niepokalanowie, tutaj gdzie są wpisywane osoby. Jak to się dokonuje formalnie? Dokonuje się praktycznie przez wypełnienie tak zwanej deklaracji Rycerstwa Niepokalanej. Taka deklaracja jest dostępna na przykład w materiałach rycerskich, gdzie wpisuje się swoje podstawowe informacje, które są wymagane, aby później wypełnić taki dyplomik Rycerstwa Niepokalanej, który każdy później ma jako taką legitymację, że jestem rycerzem Niepokalanej, z datą też wpisania się do rycerstwa. Ta deklaracja jest oczywiście też i do pobrania, do wydrukowania, albo też można tą deklarację wypełnić przez wpisanie się do rycerstwa. To jest formularz też internetowy. Myślę, że chyba większość z Was korzystała z tego formularza, składający się z 9 takich stron, kroków, których właśnie wtedy daje pewność, że ta osoba, która wpisuje się do rycerstwa, jest świadoma, czym jest rycerstwo i co przez to będzie mogła robić i na czym polega rycerstwo Niepokalanej. Dalej mówi o innych takich rzeczach, których pewnie będziemy jeszcze, jak przyjdzie na to czas, to mówimy. Natomiast chciałbym, żebyśmy przeszli do artykułu jeszcze 16. Według wskazań Maksymiliana możemy przeżywać, i warto na to zwrócić uwagę, że w rycerstwie, jak pamiętamy skrót MI, to jest Rycerstwo Niepokalanej od łacińskiej nazwy, w rycerstwie zawierzenie może być przeżywane w sposób całkowity i nieograniczony i teraz właśnie podają w takich trzech sposobach: MI1, MI2, MI3. Ja mam prośbę do siostry, żeby mogła nam przybliżyć z samego źródła, czyli słowa świętego Maksymiliana, jak on właśnie mówił o tych stopniach realizacji oddania się Niepokalanej. Proszę zwrócić uwagę, że to nie jest stopnie przynależności do rycerstwa, ale realizacji oddania się Niepokalanej. O tej różnicy później jeszcze może będziemy mówić.
Takich tekstów tak naprawdę jest troszeczkę w jego pismach. Może zacznę od tych najwcześniejszych, czyli z Krakowa w 1920 roku, czyli nawet jeszcze przed założeniem Rycerza Niepokalanej. Tak pisał do braci kleryków w Rzymie, wyjaśniając właśnie te sposoby przynależności. Statut ogólny to ten, który został wydrukowany, zaś na mocy rozdziału trzeciego i tak dalej, wymienia trzy stopnie, zależnie od tego, czy akcja jest tylko indywidualna, czy zbiorowa, albo wreszcie bezgraniczna. Drugi stopień przyjmują statuty i do nich mogą należeć grupy i tak dalej, i tak dalej. I później mówi o tym trzecim stopniu przynależności jako tym bezgranicznym. Podobnie pisze też w 20 roku, też do kleryków w Rzymie, gdzie też mówi o tych trzech stopniach. I właśnie mówi, że najważniejszym we wszystkich stopniach jest oddanie się Niepokalanej.
Ja jeszcze przejdę do kolejnego pisma, już też jeszcze z 20 roku, bo ten temat w 20 roku chyba najmocniej jakoś podkreśla, może dlatego, że to rycerstwo Niepokalanej powoli zaczęło rozwijać się nie tylko w zakonie, ale właśnie poza zakon wyszło do osób świeckich. I też właśnie mówi o tych trzech sposobach. W pierwszym stopniu i sposobie przeżywania MI ograniczymy się do indywidualnej akcji, drugi do zorganizowanej, a trzeci w końcu do heroicznej. To też jest list do współbraci z 20 roku. Przejdę w końcu do takich może bardziej już rzeczywiście listów późniejszych. W 33 roku z Mugensei Sono też do MI włoskiego pisze o tych trzech stopniach. Pierwszy stopień MI według dyplomiku, który wydrukowaliśmy w 1920 roku. Tak pisze święty Maksymilian. Drugi stopień zawiera ponadto działalność zorganizowaną, zaś trzeci stopień już się nie ogranicza do niczego, nie tylko do jakiegoś aktu naszej woli przynależności do Niepokalanej, ale bez granic, nie tak jak w MI1, gdzie nasze oddanie jest według gorliwości. W MI3 nie ograniczamy się już do żadnych granic. Nasze oddanie ma być bezgraniczne i wszystko, co wykonujemy, wykonujemy dla niej. Zaś MI2 to przede wszystkim forma zorganizowana. Przejdę chyba do ostatniego już artykułu, gdzie Maksymilian dosyć chyba najmocniej wyjaśnia, czym jest dla niego to MI1, MI2, MI3 i tak ogólnie właśnie mówi, MI1 to bez zobowiązań, wedle mniejszej lub większej gorliwości, działanie pojedyncze, bez heroizmu, z granicami, zjednoczenie z wolą Niepokalanej, pełnienie jej woli wedle gorliwości różnej, naszej osobistej. MI2 zobowiązanie wedle jakiegoś statutu stowarzyszenia, działanie zbiorowe, bez heroizmu, z granicami, zjednoczenie, pełnienie woli Niepokalanej wedle tegoż statutu grupy, stowarzyszenia, koła. MI3. Bezgraniczność oddania się, więc i heroiczność działania i doskonalenie bezgraniczne, stać się jej coraz doskonalej, stać się nią, jak ona Bożą i Bogiem w sensie katolickim, ubóstwienie w niej i przez nią, zjednoczenie, pełnienie jej woli bezgraniczne, doskonała MI, siła bez granic.
Dziękuję bardzo, siostro. Jak siostra by mogła pisać numery tych konferencji na czacie, może by ktoś wtedy też sobie jeszcze wrócić do tych tekstów. Najogólniej przyjęło się tak, że pierwszy stopień, czyli MI-1, to jest przeżywanie indywidualnie, spontanicznie, czyli tak niezorganizowane. Drugi stopień to jest właśnie forma zorganizowana, czyli to są najczęściej grupy czy wspólnoty parafialne, które realizują cel Rycerstwa Niepokalanej. Oraz MI-3, no to takie już jak Niepokalanowy, Niepokalanów Polski, czy właśnie brazylijski, czy inne, czy też zgromadzenia, czy stowarzyszenia, które w całkowity sposób realizują cel Rycerstwa Niepokalanej, wszystko poświęcając temu celowi. Natomiast nie trzeba mówić, że to jest jakiś stopień przynależności do rycerstwa, bo stopień przynależności do rycerstwa zależy indywidualnie od każdego z nas. Czyli na przykład tu w Niepokalanowie, chociaż będąc w strukturze w MI3, to jednak ten sposób przeżywania oddania się Niepokalanej może być bardzo niski, bo jestem po prostu zapisany, jestem po prostu zakonnikiem, no to właśnie to co trzeba, to robię. Czyli nie ma takiej głębi, można powiedzieć. A znowu ten, kto jest MI1, czyli indywidualnie przeżywa, natomiast przeżywa to w sposób naprawdę pełen poświęcenia, czyli naprawdę upodabnia się do Matki Bożej na przykład, daje się jej prowadzić, unika grzechu, angażuje się przez różne działania, które powodują, że ta osoba bardziej przeżywa to oddanie się Matce Bożej i w większym stopniu niż właśnie, można powiedzieć, tam formalnie jest jako określone MI3. Tak samo w MI2 w rycerstwie się tak to ukształtowało, że są to tak jakby dwie formy realizacji tego przeżywania oddania się Matce Bożej w formie MI2, czyli zorganizowanej. To forma stowarzyszeniowa, czyli taka sformalizowana, zaraz to może bliżej wyjaśnię, oraz forma koła, czyli ta, która nie jest sformalizowana w strukturach Stowarzyszenia Rycerstwa Niepokalanej. I ta forma właśnie niezorganizowana to może być nie tylko koło, ale też jakiekolwiek podejmowanie, działanie przez grupy rycerzy, które podejmują w jakimś konkretnym celu, zadaniu do zrealizowania, bo wiedzą, że razem mogą osiągnąć więcej, a niekoniecznie są jakieś formalnie w jakichś strukturach. O co chodzi? Struktura formalna, sformalizowana, stowarzyszeniowa. To jest taka, która zebrała się, wybrała zarząd lokalny czy regionalny i ma prezesa, zastępców, skarbników i tak dalej. Czyli jest taka sformalizowana. Czyli ta, która w ten sposób też ma możliwość brania udziału w wyborach, czyli wybiera spośród siebie zarząd tej grupy stowarzyszenia i też ma możliwość delegowania z tej grupy swoich wybranych, którzy mogą wybierać w wyższych stopniach.
Natomiast koła czy luźne zorganizowane akcje przez rycerzy też są określone jakie działanie MI2. Tam, gdzie jest po prostu wspólnotowe działanie, to jest to właśnie MI2. MI3 to już rzeczywiście najczęściej te osoby, które całe życie wszystko poświęcają temu, aby rzeczywiście jako rycerze, rycerze Niepokalanej w tym kierunku działać, czyli realizować cel rycerstwa Niepokalanej. Tyle z mojej strony. Jeśli macie dostęp do tablicy na naszym czacie, czyli na tym czacie, w którym jesteśmy, to można wejść na tablicę i po prostu tą tablicę może uruchomić i tam wpisać po prostu, w jakiej strukturze, można powiedzieć, czy na jakim stopniu realizacji swojego oddania się Matce Bożej jest, czy właśnie jest MI1, MI2, czy może MI3. Spróbuję udostępnić tą tablicę, nie wiem, czy mi się uda, może tak najprościej. O. Czy w związku z tymi formami przynależności do rycerstwa są jakieś pytania, czy może sugestie, czy jakieś wnioski, to teraz powiedzieć swoje uwagi na temat właśnie tego rozróżnienia na te trzy stopnie.
Czy MI3 ma więcej do powiedzenia w MI1 czy MI2? Czy to jest jakieś tam, jest jakiś taki podział kompetencyjny?
To w stowarzyszeniu teoretycznie najwięcej zależy od prezesów w takich formalnych czy organizacyjnych działaniach, podejmowaniu działań, planowaniu działań. To są prezesi, prezes międzynarodowy, prezes narodowy, który jest też w Polsce, akurat jest ojciec Stanisław Piętka, czyli zakonnik, ale prezesów narodowych na całym świecie to chyba tylko w Polsce jest właśnie nasz franciszkanin, a tak to są już osoby świeckie, czy siostry, czy bracia należący.
Ale mi chodzi o coś innego mi chodzi. W stowarzyszeniu ojciec Piętka na przykład może powiedzieć tak, u nas w wspólnocie w Świętym Marku powie, róbcie tak, bo ja wam każę. I my musimy wykonać, bo nam każą, tak? Jak w zakonie. Chodzi o tą hierarchię.
W rycerstwie jest taka sytuacja, że Maksymilian powiedział, że wszystko, co robimy, ma wypływać z miłości do serca Pana Jezusa i serca Niepokalanej Matki Bożej. Więc tu nic nie możemy nakazać. Możemy tylko proponować, sugerować, ukazywać, że tak może być najpiękniejsza realizacja właśnie tego celu, ale wszystko, co podejmujemy w rycerstwie, wypływa nie z nakazu, ale z potrzeby serca. I dlatego rycerstwo nie wydaje żadnych jakichś tam nakaz, może czegoś zakazać. Jeżeli ktoś na przykład występuje ewidentnie przeciwko, nie wiem, Kościołowi, przeciwko Matce Bożej, ewidentnie coś robi źle, to wtedy może zakazać, że nie, nie przyznajemy się do ciebie, bo tak, tak postępuje. Tyle może zrobić. Albo może kogoś wyróżnić.
Rycerstwo daje takie dyplomy uznania, czy zostają medale zasłużonych, o dziękuję.
Medale zasłużonych.
Są przyznawane medale zasłużonych dla tych rycerzy, którzy bardzo mocno angażowali się w rycerstwo, którzy rzeczywiście dużo swoje życie wręcz poświęcili w różnym stopniu. To w ten sposób też rycerstwo jako przełożeni, czyli prezes czy zarząd narodowy może takie decyzje podjąć. No i też może podjąć takie decyzje wykluczenia ze stowarzyszenia. Musi mieć prawnie też i taką możliwość. Proszę.
Tak, może jeszcze tak odpowiadając na to pytanie, bo chyba wiem, o co chodzi panu w tym pytaniu. Więc tak, Rycerstwo Niepokalanej, czy też właśnie władze stowarzyszeniowe mają władzę trochę jak w zakonie do tego, żeby nawet jakąś grupę zamknąć, bo tu chyba bardziej mówimy, oczywiście nikomu indywidualnie, jak gdyby nic niezbyt może, tak jak ojciec powiedział, może co najwyżej, jeśli już jest coś ewidentnie źle, powiedzieć, że się nie przyznaje czy wyklucza, ale jeśli jest to jakaś grupa, która gdzieś działa przy jakiejś parafii, teoretycznie w rycerstwie każda grupa ma opiekuna, każda grupa ma lidera, ma właśnie zarząd, czyli ma jak gdyby osoby, które mają czuwać nad jego katolickością. I teoretycznie, tak jak ojciec powiedział, jeśli robimy wszystko z miłości do Pana Jezusa i Matki Bożej, to zawsze sobie zadajemy to pytanie, czy Pan Bóg z nas by się nie wstydził, czyli teoretycznie nie powinno być rzeczy niezgodnych z nauką Kościoła, czy też gorszących jakichś sytuacji, waśni, sporów i tak dalej. Jednakże czasami coś takiego, bo jesteśmy też ludźmi, może się zdarzyć i na przestrzeni chyba tych wielu lat działalności Rycerstwa Niepokalanej w Polsce chyba były przynajmniej 2 razy albo 3 razy w historii Kościoła działalności rycerstwa w naszym kraju, gdzie gdzieś tam w latach 80. i gdzieś w 90. jakieś grupy rzeczywiście przez właśnie zarząd narodowy, wtedy dyrektora narodowego MI, było podjęte, że musicie być zamknięte i jak gdyby wszyscy działacie w MI1, tak jak możecie, według waszej gorliwości, ale przekroczyliście jak gdyby pewne granice, można powiedzieć, przyzwoitości w nauczaniu, tak to, co Kościół naucza w waszym świadectwie, w braku niezgody, w braku niebudowania jedności ze swoim proboszczem i tak dalej. Więc mogą się takie przypadki zdarzyć, aczkolwiek one praktycznie się nie zdarzają.
Także bardzo, bardzo dziękuję.
Jeszcze pytanie dodatkowe. Ja jestem we wspólnocie MI2, ona nie jest stowarzyszeniem. To kto kieruje tą wspólnotą?
Jeśli chodzi o koło, to po prostu jest animator. Nazywany jest animatorem koła. Czyli ten, kto animuje, kto może wtedy tak zebrać się grupa i umówić się, że prosimy, żebyś ty nas poprowadził, albo ktoś jest taki, czuje się odpowiedzialny za tą grupę i on po prostu prowadzi. Nie ma jakichś specjalnych wyborów, czy może też być tak, że jeżeli jest akceptowana, znaczy powinna być zaakceptowana przez proboszcza, to proboszcz albo opiekun grupy sam może wyznaczyć, prawda, czy zaproponować danej osobie, to ty poprowadź tą wspólnotę, bądź animatorem. To może być takie po prostu nadanie zwykłe. Nie ma wyborów, chyba że też grupa oczywiście, bo jest nieformalna, więc może sobie sama ustalić, w jaki sposób to się dokonuje, kogo wybieramy, czy wybieramy i jak wybieramy.
Czy animator musi być wybrany w wyborach, czy może być...
Nie. Nie, nie. Animator to może być po prostu osoba, którą, nie wiem, wy wybierzecie między sobą, bo widzicie, że i tak ma takie przywódcze, jakieś liderowe zapędy i dobrze jej to wychodzi. Zna się też na rzeczy, to może być właśnie tak jak ojciec powiedział, osoba, którą mianuje kapłan, bo oczywiście MI zawsze działa za pozwoleniem władzy kościelnej, więc jeżeli by wam ksiądz nie pozwolił na działanie, nie możecie działać.
No, myślę, że tu najważniejsza jest cierpliwość i modlitwa, prawda? Matka Boża w którymś momencie właśnie wskaże drogę, także tutaj też trzeba zachować tą dużą cierpliwość, ale też w miarę możliwości wyjaśniania i pytania się, prawda, i szukania rozwiązania jak najbardziej, nie? Czyli to cierpliwość, modlitwa i szukanie własnymi sposobami, środkami zaradzenia tej sytuacji. Że Matka Boża nawet przez najgorsze narzędzia potrafi sobie poradzić wszystkim, nie? Wykorzystując właśnie te najgorsze, najsłabsze ogniwa do największych dzieł. Matka Boża wypraszała wielkie cuda, jak przemianę wody w wino, prawda? Pan Jezus wskrzeszał umarłych, także w każdej chorej sytuacji też może wyprowadzić jeszcze większe dobro. Także bądźmy dobrej myśli i przede wszystkim <laughs> tą modlitwą, żeby się nie zarzeć, bo trudności i problemy zawsze będą, tam gdzie są ludzie, tam są po prostu problemy, nie?
Dziękuję. Bóg zapłać.
I tego się nie uniknie, ale zawsze można z jeszcze większe dobro z nich zawsze wyprowadzać, mieć nadzieję na to większe dobro. Na koniec tradycyjnie krótkie rozważanie dotyczące modlitwy pańskiej. Modlimy się, bądź wola Twoja. Pan Jezus wskazał nam ciekawe spojrzenie na tą prośbę. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. W jaki sposób może dziwić ta prośba skierowana do Pana Boga, bądź wola Twoja? Natomiast mam takie wrażenie, że tego wezwania nauczyła Pana Jezusa sama Matka Boża. Ona pierwsza przy zwiastowaniu właśnie powiedziała, można powiedzieć, te słowa modlitwy. Ona powiedziała, niech mi się stanie według Twego słowa, ale to było właśnie to, niech mi się stanie według tego, jak Ty chcesz, czyli niech się spełni Twoja wola.
I później Pan Jezus nauczył nas tej modlitwy, znaczy nauczył swoich uczniów, mówiąc: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. I On praktycznie to wyraził w modlitwie w Ogrójcu. Jeśli możesz, to oddal ode mnie ten kielich. Widzimy tutaj tą przedziwną konstrukcję modlitewną, że jak tak można nazwać. Oddal ode mnie ten kielich, ale nie jak ja, ale jak Ty chcesz. Czyli tutaj w jakiś sposób jest powtórzenie tego fiat właśnie jego matki, Maryi. Pan Jezus jakby powtarza to fiat Maryi. Nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. To wyraża ta modlitwa, że my co prawda boimy się, czasami przeżywamy te trudne chwile, ale wiemy, że w tym wszystkim Pan Bóg zrealizuje i tak swoją wolę. I to ciekawie odnosimy jako w niebie, tak i na ziemi. To odniesienie jest tak naprawdę powtórzeniem modlitwy czy prośby: przyjdź królestwo Twoje. Jest, można powiedzieć, odbiciem tej modlitwy, bo co to znaczy, żeby wola Boża jak w niebie, tak i na ziemi się spełniła? Wolą Bożą w niebie jest to, że On jest królem, że On tam króluje, że rządzi jako król, czyli Jego wolę pełnią aniołowie, wszystkie duchy, wszyscy, którzy są w niebie, właśnie to realizują to Królestwo Boże, to Królowanie Boże. Jeśli my chcemy, żeby było tak na ziemi, to znaczy, że chcemy, żeby to Królestwo Boże, Pan Bóg też królował, też na ziemi. Właśnie to wyrażenie, jakby dopowiedzenie do tej modlitwy, do tej prośby, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, to mówimy, jakby powtarzamy jeszcze raz, przyjdź Królestwo Twoje, czyli w jakiś sposób znowu mówimy, że chcemy pełnić wolę Bożą, odrzucamy inne wole, które są albo nasze, albo co gorsza złego ducha. No, my w rycerstwie akurat jeszcze bardziej oddając się Matce Bożej, chcemy ją naśladować w tym pełnieniu woli Bożej, czyli przez wolę Niepokalanej realizujemy wolę Bożą. My wybieramy raczej właśnie ten kierunek posłuszeństwa, słuchania i kierowania się tym, co mówi Maryja, aby tym bardziej zmiażdżyć głowę węża szatana, bo jemu wtedy robimy duże zamieszanie, dużą złość wywołujemy w nim, gdy odwołujemy się do woli niepokalanej. Bo jego nie tyle boli to, że my pełnimy wolę Bożą, co właśnie my stawiamy Niepokalaną tak wysoko. Stawiamy jako wzór, jako tą, która właśnie ona pokonuje węża też stworzenie. Tak bardzo chce skompromitować, można powiedzieć, czy odsunąć ludzi od Matki Bożej. Chce pod pozorem, że to przecież trzeba pełnić wolę Bożą, a nie tam stworzenie jakieś niepokalanej. Chce właśnie odtrącić nas od realizacji tego miażdżenia głowę węża szatana. Dlatego to odwoływanie się przez Niepokalaną i do Niepokalanej, do jej woli jest tak zabójcze, można powiedzieć, dla złego ducha. Wtedy stajemy się w jakiś sposób w jedności z nią i miażdżymy głowę węża szatana. To tyle. Bardzo Wam dziękuję za to. Na koniec właśnie pomodlimy się jeszcze do świętego Józefa. Święty Józefie, Oddany całkowicie Niepokalanej oblubienicy Ducha Świętego, bezgranicznie ufający Wszechmogącemu Bogu, zatroskany sługo Bożego Syna, ustanowiony patronem Kościoła Świętego, wyzwól nas z niewoli grzesznych uzależnień oraz od ran zadanych Kościołowi i poszczególnym jego członkom, szczególnie tym najmniejszym, niewinnym i bezbronnym, bądź im opiekunem i obrońcą, jak byłeś dla Dzieciątka Jezus, wyrywając je z obłędnego gniewu Herodów. Bądź wzorem dla każdego mężczyzny, by jak Ty był stróżem dziewiczej czystości każdej niewiasty i obrońcą każdego poczętego życia, największego daru wszechmocnego Boga, którego Syn Jezus Chrystus, posłuszny woli Ojca, żyje i króluje na wieki wieków. Amen.